No, dziś wtorek. Jak widzicie, gołębi nie widać. Zeszły teraz nisko nad las. Wracają, o tam. Gdzieś się przewijają. Na tym ciemnym niebie będzie je widać. Zeszły nisko. O, pojawiają się. Ale to już jest trochę odległości. O, tylko widać w drzewach ich. Wyjdę z innej strony na nie. Zostało mi tu chyba z bratem już ścinka tych moich. Tak, bo tutaj trochę leniwych zostało. I tu brata się pojawiły. I ścinka były, a moje główne stado tam zeszło nad las nisko. W tą przerwę, o. Wysoko poszły, ale teraz zeszły nad las. O. Ładnie na tym niebie je widać. Tamtych to tyle by wystarczyło, tę resztę spakować, chociaż tamte to trochę próbują. Już też dwa stare zamknąłem, samce klepaki. Młodą czajkę i jasnego łapał mi brat, bo nie wytrzymywały. Tutaj została jedna jasna samica chyba z jajkiem, a tamte zeszły. O, zeszły na wysokość drzew, aż tych, o, zobaczcie, ledwo co je widać nad drzewami. No, wracają. Wracają po prostej. O. I dosłownie nic nie dostają na latanie. Żadnych turbo, żadnych elektrolitów. Nawet te aminokwasy mi się skończyły.
A te to trzeba by było dać, pozwolić usiąść, zamknąć. Chociaż tu jeszcze ich będzie pewnie prawie z 50 sztuk, to może dojdą jeszcze. Do końca miesiąca im dam. Coś słabo wracają. A nie, idą. Zgubiłem się. Idą po prostej. Idą, wracają. Zobaczcie. A jeszcze się zawijają. Teraz to powiem wam tak, deszcze padają, ale jest tak chłodno. Dobra pogoda do... O, wiecha mi się sama opuściła. Ale nie ma tych dwóch samców. To już tu nic mi tak na siłę nie siada. Czajka młoda złapana, więc... Tak, dojdą mi te. Mam nadzieję. Już są nad domem. Czekam aż z tymi, jak tamte zejdą. O, łapią te pojedyncze. A dzisiaj już po ścince z bratem. Ale tylko tych dołów. Tamte górą się nie ścięły, a tam jeszcze u góry jest 8 młodych. Także te są najsłabsze, te średnie i najsilniejsze. A tam brata już wracają po ścince. Ciekawe, czy coś tam mojego zostało. Może i zostało. Dzisiaj ładnie jego wysoko i moje wysoko. Ładnie. Tam wysoko chodziły. Jest krakowiak, oczywiście został znowu. Zobaczymy. A i tu jego jeszcze przyszły, bo tu jest moja czajka, się pomyliła, ale poznała. Poznała. Wraca do mnie. Tam jeszcze żółty wyszwanczka moja została, widzę. U niego. No ciekawe, czy usiądzie.
No ciekawe, najpierw zobaczymy, czy wyszwanczka usiądzie. A jeszcze się tak pocałowały, jeszcze jeden jasny odskoczył stamtąd. Ale wyszwanczka chyba jeszcze została. Nie widzę teraz pod słońce. Jest główne stado z krakowiakiem. Zobaczymy, jak to będzie siadać dzisiaj, ale wątpię. To jeszcze jego Berlin chyba jest. Tak, i jeszcze jeden Berlin jego jeszcze jest tutaj. Tutaj się złapał. Mój chyba jest tu. Chociaż... A jest jakiś pasiaty bez ogona. Chodź ta już. Jest ten krakowiak. Tyle razy uciekał, a ciekawe, czy teraz, jak będą siadać. Ja nie wiem, czy ta moja żółta siadła do niego, czy nie. A pasiaty, ten jest bez ogona, wahał się, koroniaty, ale usiadł. Ale już poczekamy na wszystkie. A i co, gdzie ta żółta wyszwanczka usiadła? Chyba usiadła. Ile powinien mieć żółtych wyszwańców? 2, 3. A widzę tylko jednego. A to nie siądą. Nie siądą.
Krakowiak jeszcze nie usiadł. Coś tam wyszwanczkę roszczą. Pewnie z jajkiem. A, no takie siadanie to nic z tego nie będzie. Jeszcze krakowiak się trzyma, ale to i tam górą jeszcze 4, 8. Wkręcają się, ale jeszcze krakowiak nie usiadł. Jeszcze nie. Jeszcze nie usiadł. O, dupa. Tak siadają właśnie. Już krakowiak odciął z jasnym, już mu się znudziło. A to teraz już nie siadaj to. No i po ścince jeszcze taka pasiata koroniata. A ogon ma zniszczony, ale na biały ogon bez fartucha. O. Dzisiaj po jeden, bo brat mi złapał czerwoną, wróć, żółtą wyszwanczkę młodą tegoroczną. Tą, którą miałem sobie zostawić jedną, ale już sobie nie zostawię. No. A taka młoda była, piszkiem poleciała na wieś, wróciła nad ranem, gdzieś tam przenocowała. Gołąb wydawałoby się nie do... Już sparzona z jasnym, można powiedzieć, gołąb nie do złapania, ale dało się złapać jednak. Niosą mi tu jajka, zobaczcie, widyny mają jajka, jasne mają jajka. Tamta żółta wyszwanczka od pary też właśnie niesie jajka, co ją te cholerne samce Męczyły na dachu. Czajka tamta, co siedzi tam w rogu, zniosła na dachu, zaraz po locie zniosła jajko na dachu. No, nie mają kiedy. Także statko się uluźnia sukcesywnie, powolutku się uluźnia, uluźnia. Trzy wysłałem czerwone oddane koledze. Czwartego, o, Berliny mają jajko, o. Nie kichaj, bo tutaj Berliny tak samo. Tak nie widzę jasnych więcej, żeby coś wpadło. No i co, to chyba było tyle na razie. Dzisiaj jest środa, to się wstawi film. To się tam udało nagrać. Dobrze, że jeszcze ten brat gania, to jest z kim poganiać, pościnkować, bo tak to by było już nudno. Pozdro dla wszystkich i dużo zdrowia.